Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa już po raz trzeci w programie Przeciw, a nawet za. Wciąż w tym samym składzie, czyli Ryszard Hołubowicz.
I Janusz Malinowski.
Na dziś ja znalazłem dwa tematy, o których moglibyśmy się trochę posprzeczać, jeśli...
Zobaczymy, czy się będziemy sprzeczać.
Tak?
Znowu boję się, że niekoniecznie, no ale zobaczymy. W praniu się okaże.
No, ja chciałem mówić o tym, o tej trwającej wciąż kampanii miłośników motoryzacji na rzecz zbudowania ponownie w Lublinie toru kartingowego, bowiem ten, który był do tej pory przy ulicy Zemborzyckiej, został kilka miesięcy temu zamknięty, no a niebawem ma być w ogóle zlikwidowany.
No właśnie, no i ty jesteś za tym protestem, czy jesteś przeciw?
No, żeby jakieś zdanie już tutaj konkretne wyrazić, to trzeba by przytoczyć argumenty jakieś. No, ja chciałbym przytoczyć argumenty tej strony właśnie miłośników, którzy twierdzą, że po pierwsze, no, w PRL-u to był dosyć spory wysiłek społeczny i ekonomiczny, żeby zbudować ten tor, czyli koszty społeczne były znaczne.
Mhm.
Po drugie, ten tor był jednym z najładniejszych torów w kraju, bo takiej bogatej konfiguracji, która dawała możliwość obserwowania całych zawodów na stosunkowo małym terenie z jednego miejsca.
Mhm.
Ponadto ten tor przekazano bezpłatnie Polskiemu Związkowi Motorowemu, a Związek Motorowy sprzedał to, czyli jak gdyby uzyskał tu jakiś taki niezasłużony zysk. No i wreszcie po ostatnie, że zdaje się złamała również normy współżycia społecznego Rada Miasta, która zgodziła się właśnie na przekwalifikowanie tego terenu pod budownictwo mieszkaniowego, chociaż właściciele działek, które tam wcześniej były, zostali wywłaszczeni pod pretekstem właśnie budowy obiektu użytku publicznego, czyli tego właśnie toru kartingowego.
Mhm. Mhm.
Biorąc to wszystko pod uwagę, ja myślę, że ci miłośnicy motoryzacji, którzy protestują w ten sposób i domagają się budowy nowego toru, że mają rację. W związku z tym ja jestem za.
No masz. No to ja też jestem za. No i gdzie tu jest dyskusja? Ej, tam za mało kontrowersyjne tematy wybierasz, no bo się ciągle zgadzamy. Ma być za, ma być przeciw, a jest ciągle albo za, albo ciągle jest przeciw.
<laughs> No to ja już nie wiem naprawdę, co w tej sytuacji zrobić, skoro się zgadzamy. Trzeba by może poszukać jakiegoś argumentu przeciw. No na pewno jest to duży koszt.
Obecnie no, taka inwestycja, nie wiem, czy są na to pieniądze, czy miasto ma.
A jak jest z lokalizacją? Jest jakaś proponowana lokalizacja?
No też nie wiadomo, jak jest z lokalizacją.
Też nie do końca.
Zdaje się, że ci miłośnicy wskazali miastu kilka różnych możliwości, jeśli chodzi o teren.
Mhm.
No ale miasto nie jest chyba przygotowane finansowo. Jest dużo więcej innych potrzeb.
Potrzebne rzeczy.
Budowa ulic, wiaduktów, no tunelu tego ciągle słynnego pod Alejami Racławickimi.
Mhm.
No więc ja myślę, że no właśnie, nie wiem, czy miasto jest do tego przygotowane finansowo i to pewnie jest jakiś argument.
Stadion trzeba zapełniać.
Chociaż no, można by się zastanowić, czy te inne, że tak powiem, inwestycje są rzeczywiście no, ważniejsze, bardziej potrzebne. No, w każdym bądź razie ja uważam, że pozbawienie tutaj miłośników motoryzacji tego właśnie obiektu było błędem ze strony Rady Miasta, Zarządu Miasta i że to nie powinno się było zdarzyć.
No tu w pełni się z tobą zgadzam. Przy czym jak już mówimy o takich winach, no to ja tutaj prywatę pouprawiam, bo dla mnie miasto się strasznie jedną rzeczą naraziło. Ja praktycznie od urodzenia mieszkam na Lubartowskiej i tam jak się szło pod górę, fajny teren, bardzo lubię, pozdrawiam wszystkich kolegów z Lubartowskiej.
O, niezły teren.
I jak się szło do góry w kierunku ratusza właśnie, prawda, no to tam był fajny taki, no trochę zieleni było, prawda? Tam, gdzie był ten między innymi pomnik żydowski, tylko ten pomnik był, arkady słynne, tak.
No tak, tam arkady te, tak.
I to wszystko było w zieleni.
Skwer taki, skwer ten.
To wszystko było w zieleni. Były tam fantastyczne drzewa, które rosły ileś lat. Okazało się, że w którymś tam roku miasto podpisało umowę o tym, że oddaje ten grunt, sprzedaje ten grunt, prawda?
Na tak zwaną alchemię, tak?
Tak, było to x lat temu, x lat temu i wszystko zaczęło się od tego, że wykoszono kompletnie równo z ziemią wszelką zieleń, jaka tam była.
Mhm.
No i przez te 4 czy 5 lat poza tym nic się nie zmieniło.
No ale muszę cię tu zmartwić, panie redaktorze, trafiłeś niestety w tym przypadku kulą w płot, bo ja się też w tym przypadku z tobą całkowicie zgadzam. Trudno być przeciw temu, o czym mówisz, dlatego że rzeczywiście
No właśnie, może po prostu zbyt mało kontrowersyjne tematy poruszamy.
to jest dość rażące.
Może trzeba, prawda? I ja mówię, no tego no miastu ja nie mogę podarować tego.
No nie wiem, w takim razie ja spróbuję drugi temat poruszyć, ale będę tutaj o tyle sprytniejszy, że nie powiem, co ja myślę w tej kwestii, tylko zapytam <laughs> najpierw ciebie, dobrze?
Mnie przepytasz. <laughs> Okej.
Chodzi mi o to, że 15 marca odbędą się wybory do 27 dzielnic Lublina, rad dzielnicowych Lublina.
Mhm.
I do każdej z rad wybranych ma zostać od 15 do 21 członków rady, w zależności od liczebności mieszkańców na danym terenie. Natomiast sytuacja jest taka, że w 5 obwodach wybory się nie odbędą. Nie dlatego, że coś się tam stało takiego, tylko dlatego, że zgłosiło się tyle kandydatów co miejsc i w związku z tym w 3 obwodach na Czechowie, w jednym na Czubach i w jednym Nawrotkowie, już ci kandydaci są, można powiedzieć, wybrani.
Tylko dokładnie tylu kandydatów co miejsc. Tak. Mhm. Mhm.
Nie mają konkurencji.
To mów, co ci się nie podoba, a ja będę za. A ja będę za, bo widzę, że tobie się to nie bardzo podoba.
No chodzi
Czy będzie jakaś, na szczęście, rozbieżność zdań?
mi o to, że te rady dzielnicowe mają bardzo niewielkie, wręcz symboliczne uprawnienia. Ich budżety to jest rzędu kilkunastu tysięcy złotych. W dużej części te budżety są wydawane na jakąś tam jedną inwestycję niewielką, częściowo na tak zwane diety, prawda, chyba tam przewodniczący czy tam członkowie zarządu dostają to. I w gruncie rzeczy no nie ma czym rządzić. Jest to czysto tytularne, że tak powiem, ciało. To jest jeden argument, który każe mi zapytać, czy te wybory w ogóle rad dzielnicowych mają jakiś sens. No a drugi argument jest taki i trochę on już jest poważniejszy. Otóż bardzo często słyszy się takie zdanie, że politykę no to się uprawia tam na wyższych szczeblach w skali krajowej, natomiast w samorządach to powinno być bez polityki, prawda? Nawet jakieś takie hasło widziałem jednego z tych klubów, które walczyły właśnie o to bez polityki, co jest notabene bzdurą, ale to innym razem pomawiałem, bo to wszystko jest polityką.
Jedno ugrupowań takie, tak. No.
Nie ma polityki jako takiej, prawda, w powietrzu zawieszonej. To, czy decydujemy się na żłobki, czy na przedszkola, czy wydać na ulicę, to też jest polityka.
Też jest element polityki, tak.
Oczywiście, więc nie można mówić, że bez polityki się cokolwiek zrobi.
Mhm.
Ale wracając do...
Czepiasz się pana przewodniczącego Kowalczyka, widzę.
No nawet ja dokładnie nie wiem kto, bo widziałem tylko taki, widziałem, tak?
No to ja ci uświadamiam, to ja ci uświadamiam. Wspólny Lublin, to było hasło Wspólnego Lublina.
No trudno, no ja akurat nie mam oporów <laughs> żadnych. Zresztą dziennikarze nie powinni mieć oporów w tym względzie, nie powinni się sugerować, czy można, prawda, tego kogoś dotknąć, czy tamtego nie dotknąć. No, powinno się raczej o sprawach mówić niż o konkretnych ludziach.
Mhm.
Ja również o sprawie raczej mówię.
Mhm.
Wracam do tego, że panuje takie przeświadczenie, czy też, prawda, jest upowszechniana taka teza, że w samorządzie no to nie ma polityki, że tej polityki się nie uprawia. Otóż okazuje się, że nie, proszę pana szanownego, dlatego że w poprzedniej kadencji jeden mój znajomy próbował właśnie, zrobił taki eksperyment, dostać się do takiej rady dzielnicy, zgłosił się na kandydata, zebrał tam wymagany chyba tam 25 podpisów czy coś takiego i wystartował.
Mhm.
Okazuje się, że nie ma szans się dostać, dlatego że nawet te wybory na tym szczeblu są, można powiedzieć, już przechwycone przez różne siły polityczne, przez radnych niektórych, przez partie polityczne, przez parafie również niektóre, gdzie tam się jakieś zalecenia wydaje, kogo wybierać. No to jest dla mnie trochę takie, powiedziałbym, groteskowe. A już szczyt tej groteski, no to zobaczyłem dzisiaj, jadąc tutaj do studia, na wielkim billboardzie jeden z kandydatów do jednej z rad dzielnicowych urządził sobie, prawda, taką kampanię wyborczą, prezentując swoje zdjęcie.
Oraz hasło pora na pozytywne zmiany w naszej dzielnicy. Sęk w tym, że podpisał się pod tym jako sekretarz zarządu tej dzielnicy. No więc nie wiem, że tak powiem, co on robił do tej pory, jeśli na te pozytywne zmiany jest dopiero teraz pora, <laughs> prawda? Może chce po prostu zmienić przewodniczącego i na tym mają polegać.
Z sekretarza na przewodniczącego.
Teraz moje pytanie, <laughs> Ryszard, co ty właśnie sądzisz o tych radach dzielnicowych?
Słuchaj, no co do tego drugiego, że ma miejsce upolitycznienie tego wszystkiego, no tutaj jest moja zgoda, prawda? Zgadzam się z tym. Rzeczywiście to jest...
No ale nie zgadzamy się, żeby tak było chyba obaj, prawda?
Słuchaj, tak, ale ja wrócę jeszcze przede wszystkim do pierwszego twojego zastrzeżenia. Tutaj się kompletnie nie zgadzam. Po pierwsze, uważam, że jest to mimo wszystko jakaś szkoła demokracji i właśnie samorządności. Jeśli mówisz o kosztach, koszty są minimalne. Z tego, co się orientuję, to chodzi tylko o dietę i to dietę dosyć symboliczną w wysokości tam 1000 czy 1100 zł dla przewodniczącego. To jest tylko jedna osoba. Czyli koszty są niewielkie. Natomiast no, tu masz rację, nie jest dobrze, że to jest upolitycznione, natomiast jeżeli by było, tak jak mówisz, powiedzmy, mniej upolitycznione, co by było moim zdaniem lepiej, to uważam, że jest to doskonała szkoła. Niech to będzie jedna inwestycja. Przez rok, a może nawet i przez kadencję, ale realizowana przez ludzi, którzy są z danego miejsca. Są z danego miejsca, są z tym miejscem związani. No i na tym trochę ma polegać ta samorządność, że prawda, ci ludzie, obywatele, no decydowali jednak o czymś. Teraz tak, bo tu miałeś zastrzeżenie do tego, że...
No sęk w tym, przepraszam, że przerywam, ale że oni tak nie bardzo mają o czym decydować. Ja tych pieniędzy, o których mówisz, nikomu nie zazdroszczę, no ale nawet jeśli te 1000 zł pomnożysz przez 12 miesięcy, to już jest 12 tysięcy, a te budżety tych rad dzielnicowych są niewiele większe. W niektórych przypadkach małych dzielnic może nawet nie sięgają 12 tysięcy. W związku z tym no, naprawdę nie ma czym rządzić, nie ma kapitału. I również to, jeśli chodzi o decyzyjność, no to z tego co ja wiem, to one mogą podejmować jakieś tam decyzje, czy gdzieś tam skwerek poprawić, czy ławkę postawić na skwerku, no ale to jest wszystko już, prawda? W związku z tym nie wiem, czy ten zamach nie jest większy niż, że tak powiem, skutek.
To jest prawda, natomiast... Ale po pierwsze, ten zamach jest mało kosztowny, to już żeśmy mniej więcej ustalili, zgodziliśmy się z tym. A po drugie, jednak zwróć uwagę, że radni, ci tak zwani radni dzielnicowi, pełnią funkcję organu pomocniczego dla Rady Lublina.
A myślisz, że Rada się ich, że tak powiem, radzi, czy też sugeruje ich opiniami?
Z tego, co rozmawiałem, bo gościliśmy jakichś przedstawicieli tutaj do rad dzielnic, zależy znowu gdzie, co, jak, ale generalnie jest to możliwe, że oni mają realny wpływ też na politykę w ten sposób miasta, że no, jakiś przedstawiciele radnych przedstawiają jakiś problem, który jest na przykład krytyczny dla jakiejś Może nawet to, że ulica jest dziurawa, prawda, że nie można dojechać i tak dalej.
Mhm.
I ci radni jednak no, motywują radnych miejskich. Czy ja bym tu nie wylewał dziecka z kąpielą? Tu to są po mojemu tak małe koszty, że można sobie pozwolić. Możemy sobie w imię wychowania w demokracji pozwolić na radę dzielnic. O tak bym to określił.
Pozostańmy może przy tym, że ja przekonany nie jestem w dalszym ciągu i przejdźmy może do trzeciego tematu, który ty jako niespodziankę prawdopodobnie mi wyszykowałeś.
No właśnie, no.
Co to będzie?
To znaczy nie jest to może taka wielka niespodzianka, bo temat jest bardzo aktualny, ale nie regionalny, prawda? Temat ogólnopolski. Dowiedzieliśmy się z telewizorów, że któryś chyba tam doradca, zdaje się, ministra obrony narodowej, generał Pacek, w telewizorze poinformował, że jedziemy na Ukrainę, wysyłamy tam naszych doradców. I powiem ci, że mi się to nie podoba. Mówię to wprost. Nie dlatego, żebym był jakiś proputinowski, broń Boże, albo jakiś antyukraiński. Nie. Tylko nie podoba mi się sposób tego załatwiania. Znowu Ameryka znowu wpuszcza Polskę. Na czym polega wpuszczanie w Polskę? No to mamy dowód, jak w tej chwili trzeba, no co prawda w skali państwa to są niewielkie pieniądze, ale płacić odszkodowania tym terrorystom, prawda? Amerykanie wpuścili Polaków, robili tam swoje cuda. Nie osądzajmy, czy dobre, czy złe, ale to była wyłącznie ich sprawa. I teraz sami Amerykanie zdradzili to, że zawarli porozumienie z Polską i teraz Polska jest piętnowana jako kraj, którym biją terrorystów, prawda? Czy dopuszczają do jakichś tam nawet gorszych rzeczy, do doprowadzenia tortur.
No, łamią prawa człowieka, tak.
Zdecydowanie łamią prawa człowieka, tak, chociażby przez to, że dopuszczają do tortur na polskim tym. Amerykanie to zrobili, prawda? Tak samo Amerykanie pierwsi wzywali, no i Polacy pierwsi polecieli do Iraku, polecieli do Afganistanu. To było już jakiś czas temu. Co my mamy z tego Iraku realnego? Ale jednocześnie,
No tak, ale wspomniałeś o tej Ukrainie, to może się trzymajmy Ukrainy.
okej, ale jeszcze jedno zdanie, bo widzę tutaj złą tendencję. Ameryka pstryka palcem, prawda? I Polacy lecą. Zachowujemy się tutaj, no nie wiem, wobec Ameryki jakoś dziwnie po mojemu. Ja wiem, że Amerykanie wybrali w tym razem też Anglików, z którymi są bardzo sprzymierzeni, prawda?
No, nawet chyba Anglicy pierwsi to zakomunikowali przed Amerykanami.
Być może. Być może, ale no tutaj nie mam wątpliwości, że to jest no, inicjatywa amerykańska.
Cameron pierwszy to...
Co do tego to raczej nie mam żadnych wątpliwości. Jesteśmy w NATO, prawda? NATO ma swoje struktury.
Tam są i Amerykanie, i Anglicy, i Polacy. Dlaczego nie zadecydować o tym, że NATO wysyła misję na Ukrainę? Proszę bardzo. Misja NATO na Ukrainie, proszę bardzo. Ale nie poszczególne narody, tak jak Polska czy Anglia daje się wpuścić.
Zacznę może, Ryszard, od tego, że ja rozentuzjazmowany tą decyzją nie jestem bynajmniej.
Ale szabelkę szykujesz.
Natomiast trzeba tu parę elementów jednak uwzględnić. Po pierwsze, to, że mówisz, że no w ramach NATO, gdybyśmy rzeczywiście wysyłali żołnierzy do walki, gdyby to miał być jakiś korpus ekspedycyjny, czy chociażby misja rozjemcza, ale jednak składająca się z wojsk będących bezpośrednio w kontakcie, jak to mówi się po wojskowemu, z przeciwnikiem, to tak. Natomiast tutaj chodzi tylko o szkolenie. Oni mają po prostu szkolić ich z dala gdzieś od miejsc konfliktu, gdzieś na zachodzie Ukrainy
Pod Lwowem i pod Kijowem.
i to trochę zmienia sytuację jednakże.
Ale czy zmienia też, że wyobrażasz sobie, jak taki żołnierz polski, który będzie doradcą, to jest dosłownie na hełmie, ma swoją tabliczkę strzelaj do mnie. Wiesz, jakie cenne będzie zabicie polskiego żołnierza na Ukrainie? Przecież Putin się, wiesz,
No,
uraduje jak niczym innym.
myślę, że jeżeli rzeczywiście oni będą szkolić gdzieś na zachodzie, no to nie będzie okazji po temu, żeby strzelać do polskich żołnierzy.
No dobrze, ale słuchaj, no przede wszystkim Putin może wysłać swoich, wiesz, ludzi, zielonych ludzików i pod Kijów, no.
Ale jeszcze jeden aspekt. No nie demonizujmy. Natomiast nie mam żadnych wątpliwości, że sama już nawet obecność tych doradców, czy też misji szkoleniowej da niewątpliwie Rosji pretekst do tego, żeby, że tak powiem, propagandowo rzecz wygrywać.
Dokładnie. Tak.
O proszę, obce wojska na Ukrainie.
Ale co najważniejsze, nie przeciwko NATO, przeciwko Polsce, Anglii i Ameryce.
Tak.
Jaka jest reakcja Francuzów, Niemców? Co oni robią?
No, tego nie wiemy i na to chyba czekamy.
Oni załatwiają swoje interesy. Nie, no ja myślę, że tu wiemy. Oni załatwiają swoje interesy. Oni się nie pchają tam, gdzie mogą dostać po łapach. Jakby była misja NATO, mówię, żadnych przeciwwskazań.
No, w kwestii tego szkolenia jeszcze Francuzi i Niemcy się nie wypowiedzieli, w związku z czym no, jeszcze ich stanowiska nie znamy.
No ale wypowiadają się, wiesz, przy okazji tych rozmów mińskich i tak dalej, widać tendencję w tym wszystkim, co robią.
Niewątpliwie są bardziej wstrzemięźliwie nastawieni, jeśli chodzi w ogóle o, że tak powiem, restrykcyjność wobec Rosji, wobec Putina.
Dlaczego Polska, i to pod swoim imieniem, że tak powiem, indywidualnie ma być zawsze, zawsze chłopcem do bicia? Bo to się przez lata całe ciągnęło. Co robili w II wojnie światowej Amerykanie? Realizowali i Anglicy, realizowali swoje interesy. W Jałcie pokazało się, co jest warte zapewnienie ich o tym, że Polska jest ich przyjacielem.
Dlaczego Polska ma być chłopcem do bycia, to wybacz, ale to pytanie retoryczne. <laughs> Nikt, że tak powiem, przytomny, nikt nie powie, że chciałby, żeby tak było.
No ale jest, no była, wiesz, w czasie... No ale w czasie wojny II światowej tak było, no i teraz nie mówię, że już trzecia wojna grozi, ale są jakieś idiotyczne ten. Wyślijmy misję NATO, proszę bardzo.
Są jakieś rozmowy? Niech rozmawia cała Unia. Kto pozwolił Francuzom i Niemcom na rozmowy z Ukrainą i Rosją? Kto im na to pozwolił?
No mandatu natowskiego rzeczywiście, ani Unii Europejskiej
Ale Unii, tak. Jesteśmy w dwóch strukturach, Unii i NATO.
rzeczywiście nie było.
I jak przychodzi co do czego, to okazuje się, że to jest pył. To nie ma znaczenia. Bo się i tak Polaków wyśle, prawda?
No dobrze, Ryszard, ale jeszcze na koniec, bo już zbliżamy się, patrząc na zegar, do końca naszego czasu.
Aż się rozemocjonowałem, widzisz?
Tutaj no, kilkadziesiąt minut temu w tym samym studio podglądałem na telewizorze, że tak powiem, siedział kto inny. Był to program religijny, chrześcijański. No i nawet, że tak powiem, uczestnik tego programu, który reprezentował te wartości chrześcijańskie, powiedział, no cóż, czasami innej drogi niż siła militarna nie ma. Chodziło tam wprawdzie o walkę z dżihadystami, z państwem islamskim, no niemniej takie słowa padły.
Mhm.
Ja też nie jestem, jak gdyby finalizując tę sprawę, przekonany, czy ten problem, czy ten konflikt, czy te zapędy wielkorosyjskie, imperialne zapędy Putina można w inny sposób niż siłą powstrzymać.
Mhm.
I stąd moje, że tak powiem, pewne wątpliwości, czy jest to tak naprawdę bardzo złe posunięcie.
Mhm.
Jak mówię, nie przepadam za tym, nie jestem rozentuzjazmowany, żeby polscy żołnierze gdziekolwiek poza Polskę się ruszali, jeśli nie jest to niezbędne, jeśli to Polsce nie zagraża bezpośrednio, ale w tym przypadku no nie wiem, czy nie zagroziłoby, gdyby rzeczywiście tej pomocy w tej formie im nie udzielono.
Ja mówię, ja nie miałbym nawet nic przeciwko temu, że Polska w tym uczestniczyła, ale jako fragmencik NATO, ewentualnie fragmencik Unii, a nie wysyłać Polaków, nie wykorzystywać Polaków tam, gdzie diabeł nie może, tam Polaka pośle. No prawie chce się powiedzieć tak.
Czy możemy to tak spuentować, że w tej kwestii też jesteśmy zasadniczo przeciw, ale troszkę jakby za?
Tak, tak, myślę, że tak. Mówię, mi nie chodzi o sam udział Polski doradców czy żołnierzy, czy coś takiego w konflikcie ukraińskim. Nie o to mi chodzi.
No to dziękuję Ci bardzo w takim razie za ten program. Dziękuję Państwu za uwagę. Kłaniamy się do następnego razu.
Dziękuję bardzo.